Elo.
Hello, hello.
Elo. <laughs> I elo.
EXPLOSIV SHOW. Show, show, tak?
Szczerze, <laughs> znowu podobne petardy testujemy. Teraz mamy gramaturę o 2 gramy. No mamy 10 sztuki, tu mamy 4 sztuki. Otrzymaliśmy te paczki od widza, więc mu gorąco dziękujemy za podesłanie mu tych petard, no nam, tych petard do testu.
Nam.
Więc co my tutaj mamy? EXPLOSIV SHOW, 2 gramy, P1, 2024, 10 sztuk w opakowaniu, certyfikat jest, coś takiego. No i mamy trochę większe petardy, ale też mają 2 gramy. Fireshow Importer, producent RP, czyli albańskie, 2024, 4 sztuki, 8 gram, czyli 2 gramy na sztukę.
Rumania.
No, <laughs> możesz je otworzyć już. Zaraz pokażę opakowanie tam. Coś takiego
Kategoria P1.
nasi sąsiedzi mają. ZAP 1K, kod produktu.
Oj.
Przypomina takiego bulldoga.
No, całkiem, całkiem. Tylko inny kolor.
Mega Bulldog był taki, tylko że gramowe. Też były petardy od Zumbuma. Dwugramowa. O, plastikowa zatyczka jest w połowie. No. Fajnie wygląda, bo kusi wzrokiem, żeby kupić. EXPLOSIV. Coś takiego. Made in Albania. O, też 2 gramy, nieco mniejsza. No. Więc nie zawsze wielkość oznacza siłę, moc. No kiedyś tak.
To i to 2 gramy.
Kiedyś właśnie Achtungi robiły robotę te stare, no to każdy się ich bał, a teraz obecnie Achtungi to niestety. Dobra, mniejsza wersja EXPLOSIV.
Nie zawsze wielkość znaczy siła.
Lącik się fajnie pali i uwaga. O, fajnie.
Mocno. Fajna.
Viper. O, grubszy ląd ma.
Na plus to jest to, że właśnie dłuższy.
No.
No, ale słabiej.
O, nie wypał jakiś. <laughs>
Słabiej.
Bo petarda prawie cała została.
Słabiej wystrzeliła. Mega słabo.
No. Dobra, to jest na trawie. Chodź może tam, bo już tutaj za dużo tych dziurek żeśmy dzisiaj porobili. Ale spokojnie, to zaraz odrośnie. Więc nie ma się czym martwić. No.
No, mocne, głośne, fajne. Dawaj tą czarną już. Zaraz sobie porównamy. No, fajna, wielka, duża. <laughs> Jak komuś by się przejadły, no to wtedy ktoś taki może sobie coś takiego nabyć. O.
To chyba wypaliło.
No. O! Ale bym się wywalił. Błoto. Oczywiście padało, wilgotność powietrza dość duża. Mniejsza, żółta, no i czarna. Nie wiem, czarna taka słabsza. Jakby tam ciśnienie było. Dobra, teścik na garnku. I sobie zakończymy. Będzie jeszcze co na shorta <laughs> nagrać. No. <laughs> No. Zaczęliśmy od pół grama. Eksplosiv, no. Zaczęliśmy od pół grama. Były jeszcze gramowe, no i teraz mamy dwugramowe. <laughs> No, wysoko, wysoko, wysoko. Fajnie, fajnie. No ale no. <laughs> Nie wiem. Co ja mogę powiedzieć. Tu mamy nieco inną szatę graficzną. No. Te, co mamy do zaoferowania, do zakupienia w Polsce u nas, no to też mamy inne szaty, ale moc ta sama. O. Ponieważ Arpi równa się Arpi. <laughs> No.
Garnek cały przeżył.
No.
Garnek cały.
Siu. No.
To także ładnie, ładnie, ładnie strzelają. Chociaż powiedziałbym, że te są mocniejsze żółte.
No żółte, no.
Eksplosiv te troszeczkę.
Że pewnie cena ta sama byłaby i no, tu macie 10 sztuk, a tu macie tylko 4 sztuki, nie?
Tego nie wiemy, czy jest ta sama synu, czy nie jest ta sama, no.
<laughs> Nie wiem. Ja porównuję cenę, no.
No ale widzowie bynajmniej zobaczyli, że wielkość nie zawsze znaczy siła, tak?
Tak.
Te są mniejsze, jednak dla mnie wygrały pojedynek z tymi, tak?
Mhm.
To byłoby może na tyle. My jeszcze mamy kilka odcinków, także musimy się z wami żegnać.
No. No.
Z żalem, bo z żalem, ale się żegnamy.
Siemka.
Na razie.